W jaki sposób Polacy płacą za swoje zakupy? Zaprosiłem dzisiaj do studia Mariusza Cisiuna, dyrektora sprzedaży pośredniej w firmie Polskie e-płatności, który nam właśnie na ten temat co nieco opowie. Cześć Mariuszu.
Dzień dobry, cześć Krzysiu, witam naszych widzów. Nazywam się Mariusz Ciesiun, reprezentuję firmę Polskie Płatności. Firmę, która od dwudziestu pięciu lat była związana z produkcją systemów oprogramowań do kart elektronicznych. Jako firma specjalizujemy się w procesowaniu transakcji bezgotówkowych i obsługujemy za pomocą kart płatniczych, urządzeń typu terminale płatnicze, samoobsługowe urządzenia płatnicze, jak i również płatności w internecie.
Powiedz mi, jakie dzisiaj są trendy na rynku właśnie w nawykach konsumenckich, jeżeli chodzi właśnie o płatności za usługi czy też towary?
Cofając się jeszcze trochę wstecz, no to głównym trendem jednak była dostępna gotówka i tutaj góruje. Aczkolwiek patrząc na przestrzeni czasu, pierwsze karty płatnicze w Polsce pojawiły się w latach sześćdziesiątych. Oczywiście był utrudniony korzystanie z tych płatności, bo nie było zbyt dużo w Polsce punktów, gdzie można było regulować płatności za pomocą karty i to były karty wydawane przez banki zagraniczne.
Pamiętam, pamiętam właśnie chyba, że jedna, jedna z pierwszych chyba takich informacji, bo gdzieś kiedyś na Facebooku widziałem to chyba na lot. W lodże za, za lot można było chyba zapłacić.
Tak jest. Ten rynek się rozwinął w latach dziewięćdziesiątych dzięki systemom i reformom, które zaistniały w, w sektorze bankowym. I tak naprawdę od tamtego czasu banki w swojej ofercie i usługach wprowadziły taki produkt jak karty płatnicze. Na tamten czas rynek bezgotów-, transakcji bezgotówkowych to był na poziomie ośmiu procent. W chwili obecnej jest na poziomie czterdziestu sześciu, już prawie pięćdziesięciu procent.
Czyli cały obrót gotówkowy to jest gdzieś blisko pięćdziesiąt procent odbywa się już na dzień dzisiejszy poprzez terminale płatnicze i karty kredytowe.
Tak jest. Jak najbardziej tak. Tak jest.
Dobrze, a jakie mamy karty płatnicze i jakie są możliwości płatności bezgotówkowych?
Ten rynek transakcji bezgotówkowych tak się rozwinął w tej chwili, że tych instrumentów płatniczych mamy troszkę do wyboru. Najbardziej popularnymi kartami są oczywiście i powszechnie używanymi karty debetowe, które pozwalają na robienie zakupów, wypłaty z bankomatów w odniesieniu do środków, które posiadamy na własnym koncie. Popularne są również karty kredytowe, gdzie banki umożliwiają nam bezodsetkowy kredyt i w ramach tego kredytu również możemy dokonywać zakupów. Do dyspozycji mamy też karty takie jak karty obciążeniowe, E, Mamy możliwość płacenia e, kartami walutowymi, którymi posługujemy się podróżując e, w podróżach zagranicznych, e, czy karty wirtualne, dosyć teraz e, bardzo powszechne, bo jak patrzymy sobie, to tych zakupów, które dokonujemy w internecie, jest coraz więcej na stronach internetowych, sklepach internetowych.
Tak, no i właśnie te karty wirtualne są fajne, bo robimy powiedzmy raz transakcję, później jakby zastrzegamy ten numer i już nie da się przy niej pomocy płatności zrobić. Na oszustów niestety wiele, bo to też trochę jakieś pewne niebezpieczeństwo niesie ze sobą.
Tak, e, teraz w dobie dzisiejszych czasów e, transakcje bezgotówkowe są e, bo- m, no, dosyć dobrze zabezpieczone, nawet bym powiedział bardzo dobrze i e, wszelkie fraudy e, no, raczej się nie zdarzają. E, Zresztą widać e, po możliwościach e, mm, instrumentów, które możemy używać do płatności, tak jak na przykład e, telefony, aplikacje, gdzie my jako jedna z niewielu firm udostępniamy płatności poprzez Google Play, e, Apple Pay, e, powszechnie znany blik, gdzie jest to sześciocyfrowy kod, także wysyłając nasze dziecko na wakacje, wcale nie musi mieć karty płatniczą, płatniczej, e, żeby mogło dokonać płatności w sklepie za robione zakupy.
No właśnie to jest ważne, że tu już dzieje się to bardzo szybko.
Tak.
Robiąc przelew, załóżmy takim tradycyjnym systemem, nie wiem, czy to Elixir nawet w skali, kra-, w sk-, w skali kraju, no to schodzi, yy, schodzi bardzo długo, tak?
W tym samym dniu, tak jest.
To jest w tym samym dniu, a tutaj praktycznie rzecz biorąc, zaraz po transakcji już gdzieś tam widzimy na koncie te Mastercard czy...
E, To są organizacje płatnicze Visa i Mastercard, które udostępniają e, możliwość płacenia kartą i, i tą e, przeprocesowanie tych transakcji.
Yy, tak.
E, Też jako firma mamy ciekawy, ciekawy produkt, e, na przykład e, jeszcze nie dość znane Pay by Linki, gdzie na przykład ty e, jako przedsiębiorca wysyłasz swojemu klientowi fakturę i automatem możesz do niego podpiąć e, tak zwany Pay by Link, e, gdzie klient sobie go otwierając automatycznie jest przerzucany na stronę do płatności kartą za Twoją usługę.
Mhm. Ale tak, zauważyłem, że czasami za to opłaty pobierają, że gdzieś tam sobie doliczają trochę do faktury, no ale rozumiem, że to też jest usługa, która kosztuje i tu się jakby dzieli tą płatność.
Tak jest.
Także na drugą stronę. Dobrze, a dlaczego akurat tak mocno w Polsce rozwija się właśnie usług y, tych terminalowych?
No, jak wszyscy sobie zdajemy e, sprawę, pieniądze są e, bardzo ważną rzeczą i wszyscy potrzebujemy e, i obserwujemy trend e, taki, że świat idzie jednak w kierunku transakcji bezgotówkowych. Dlaczego? Dlatego, że płatności kartami płatniczymi są przede wszystkim szybsze, e, są łatwiejsze w przeprocesowaniu, e, są dużo bezpieczniejsze. Dlaczego? Bo e, Środki, które przelewamy w trakcie transakcji, robiąc zakupy, trafiają bezpośrednio na nasze konto czy konto akceptanta. W przypadku kradzieży mamy mniejszą gotówkę, czy to w portfelu, czy w kasie danego sklepu, a poza tym kartę zawsze możemy zastrzec szybko dosyć, dzięki czemu zabezpieczamy swoje środki na koncie. Poza tym jest na pewno duży komfort i wygoda z korzystania z karty, bo nie karta sama w sobie jest niewielkim elementem. Nie musimy nosić przy sobie dużej ilości gotówki, a pomimo to możemy robić dużo większe zakupy. I zresztą dla firm, dla przedsiębiorców też jest istotna rzecz, rzecz, ponieważ płatności kartą co powodują? Powodują to, że kupujemy więcej. Obecnie, na chwilę obecną, patrząc na wszystkie branże, średni koszyk zakupowy przy płatności kartą wynosi teraz w granicach sto trzydzieści do stu czterdziestu złotych, gdzie przy płatności gotówką to jest w granicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu złotych. Poza tym organizacje takie jak Visa, Mastercard, sklepy sieciowe czy sklepy internetowe, co robią dla nas, jeśli płacimy kartą? Dodatkowe promocje, czyli mamy korzystniejszą cenę, mamy szybszą transakcję z tytułu płatności kartą, prawda?
No są często takie programy rabatowe. Tak.
Poza tym uzyskujemy oszczędności, bo nie interesuje nas transport gotówki, zabezpieczenie tej gotówki, przechowywanie tej gotówki. Jak ostatnio mieliśmy okazję sprawdzać z raportów, to nie wiem, czy, czy Państwo sobie zdają z tego sprawę, ale w Polsce roczny średni koszt wyprodukowania gotówki, przetransportowania, zabezpieczenia to są pieniądze rzędu w granicach czterdziestu dwóch miliardów złotych.
Mhm. A jeszcze jedna rzecz taka mi przychodzi do głowy. Po pierwsze, łatwiej wydajemy te pieniądze, bo gdzieś czytałem kiedyś badania na temat tego, że jeżeli płacimy kartą, to nie czujemy tego jakby dysonansu pozakupowego, w związku z tym, że nie widzimy tego, jak nam tych pieniędzy ubywa w portfelu.
A dlaczego? Dlatego, że mając gotówkę w portfelu, świadomie ją zagospodarowujemy i planujemy wydatki. Płacąc kartą, i to jest fakt, pozwalamy sobie na więcej, bo jednak tej gotówki w ręku nie mamy.
Dobrze, a powiedz mi, dlaczego przedsiębiorcy chętnie sięgają i korzystają właśnie z urządzeń typu terminal płatniczy?
W Polsce ten rynek transakcji bezgotówkowych, płatności kartą mocno się rozwinął. Dlaczego? Bo jeszcze parę lat wstecz byliśmy jednym z krajów, gdzie koszty korzystania dla przedsiębiorcy z usług terminalowych były wysokie. Byliśmy jednym z krajów w, w Unii Europejskiej, gdzie prowizja od, pobierana od, od transakcji, którą klient płacił, to były rzędu od jeden przecinek sześć do nawet powyżej dwóch procent, gdzie średnia w krajach Unii Europejskiej kształtowała się na poziomie siedem i pół procent, siedem przecinek sześć procent, a w krajach skandynawskich na poziomie nawet około trzy przecinek dwa sześć procent.
A w tych American Expressach, z tego co pamiętam, to było jeszcze drożej.
To jest karta biznesowa, to jest inny rodzaj karty, tak jest, to już nie byle kto może sobie pozwolić na taką kartę i to jest też fakt, zgadza się.
Posiadanie kosztuje.
Z drugiej strony mamy też takie narzędzia, które sprzyjają korzystaniu z płatności kartą, jak program Polski bez, Bezgotówkowej, o której też dzisiaj będzie o tym mowa. Poza tym karta jest tak i urządzenia terminalowe w tej chwili do, ogólnodostępne i te koszty związane z obsługą takiego urządzenia na tyle się zmieniły, że w tej chwili Polska jest jednym z krajów, gdzie koszty z tytułu użytkowania terminala są jedne z niższych. Nie wiem, czy ty zaobserwowałeś, miałeś okazję, ale swojego czasu były sytuacje, gdzie zapewne wchodziłeś do sklepu zrobić zakupy, a była tabliczka płatność kartą powyżej dwudziestu złotych albo powyżej dziesięciu złotych.
Nie opłacało się.
Teraz już tak jest.
Jeszcze czasami weszedłem do sklepu chyba parę miesięcy temu i pytam się, czy na tak małą kwotę pani przyjmie kartę. Mówi, nie ma problemu, a to było chyba ze trzy złote bodajże.
Teraz już takich sytuacji raczej nie oglądamy. Jeśli widzimy, no to tutaj zachęcamy właścicieli do kontaktu z naszą firmą, pomożemy ten fakt zmienić.
Że się będzie nawet przy tych małych kwotach opłacało przyjmować płatności.
Tak jest. Generalnie obecnie możemy płacić kartą już od złotówki. Nawet patrząc na dostępność terminali, możemy zapłacić kartą w salonikach prasowych, w kwiaciarniach, w placówkach medycznych, w takich punktach jak nawet i kopalnie.
Mariusz, bo z tego, co ja zauważyłem, to często osoby, yy, z tego, co kiedyś my żeśmy rozmawiali, to są na tych starych umowach, które podpisywali parę lat temu i sobie nie zdają sprawy, że w ogóle yy, koszt przyjmowania płatności właśnie w formie płatności przez takie urządzenie, przez terminal, tak, mhm.
Terminala.
może być o wiele tańsze niż to, co oczekują. I warto y, zweryfikować sobie tę umowę, skontaktując się na przykład z taką firmą jak wasza i porozmawiać, co się da z tym zrobić, tak?
Tak jest. A to wynika z tego, że te umowy poniekąd były zawierane dużo wcześniej i jakby nie patrząc, to nie jest główna dziedzina dochodowa firmy. I ci właściciele czasami nie zwracają na to uwagi, nie interesują się tym, bo mają swój biznes, który sobie pilnują. Terminal faktycznie jest takim urządzeniem i my jesteśmy w sumie jedną z niewielu firm, gdzie wykorzystując urządzenie w postaci terminala możemy zainstalować szereg innych usług elektronicznych, które powodują wzrost tych transakcji bezgotówkowych z korzyścią finansową dla danego właściciela. Jakby nie patrząc, jesteśmy w tej chwili jedyną polską firmą w branży usług terminalowej klas- klasyfikowaną w pierwszej trójce na rynku polskim. Skąd to się wzięło? Mamy ponad stu doradców biznesowych w Polsce, ponad siedemdziesięciu serwisantów. Staramy się reagować na potrzeby rynku, wprowadzając innowa- innowacyjne tutaj usługi, jeśli chodzi o tą branżę terminalową i indywidualnie reagować na potrzeby klientów naszych.
Dobrze, jak można się skontaktować? Czy jakiś formularz na stronie, czy telefon bezpośredni?
Oczywiście, e, oczywiście można się z nami w bezpośrednim kontakcie, czy to telefonicznym, czy można naszą firmę Polskie Płatności znaleźć na stronach internetowych w w w kropka małpa pep kropka p l.
Może powiedz do kamery.
Także e, wierzę i jestem pewny, że wkraczając w świat płatności bezgotówkowych, z naszą firmą będzie to łatwiejsze i wygodniejsze. Także zapraszamy do kontaktu z nami i jeszcze raz dziękuję, Krzysiu, tutaj za możliwość porozmawiania na dość rozwijające się tematy w Polsce, jeśli chodzi o płatności kartami.
Dziękuję, Mariusz, bardzo za rozmowę. Dziękuję Państwu. Zapraszam do oglądania następnych filmów właśnie z cyklu o finansach i zasubskrybowania kanału. Do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.